Cześć, z tej strony Kubiks, K U B I K X. Zagramy dzisiaj w Terrarię. Zaczynamy!
Teraz stworzymy nową postać. Hmm. Włosy będą białe. Hmm. Nie. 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 Bierzemy takie. Yy, oczy czerwone. Skóra niech będzie. Ubrania. Shirt. But, spodnie będą takie. Buty też mogą być. Nazwiemy swoją postać Test. Albo Kubik X. Tworzymy też nowy świat, który będzie mały. Hmm, albo średni. Hmm, po krótkim zastanowieniu niech będzie duży. Nazwiemy go Test. jeden, dwa, trzy. Cave'y, dżungla się robi. Kiedyś pójdziemy do dżungli. Piekło. W pierwszym, w tym odcinku, jako pierwszy, pokażę wam, jak przeżyć pierwszą noc. Będzie to najważniejszy poradnik w tej serii. Czyli jak przetrwać pierwszą noc. Ładujemy świat. Już jesteśmy. No i niestety walnęliśmy się w jakimś cave'ie. Najważniejsze jest jeszcze w Terrarii, żeby stop, znaleźć coś, co jest potrzebne. Czyli kowę. To jest jeden z punktów respa, a tutaj na dole jest jeden z punktów respawnu potworów.
Ja teraz właściwie nie wiem teraz, jak stąd wyjść. Wyskoczę stąd jakoś, tylko muszę zaraz się jakoś wydostać. Jestem pełen jakiegoś... Tutaj się respią potwory, to lepiej stąd wiać. Przekopię się te, tędy i zła, resz, wezmę resztę. Chociaż w tej grze chodzi tylko o kopanie i o budowanie różnych budowli, można jeszcze pochodzić sobie po świecie. Trochę stone'a. Na samym początku ważne jest, żeby znaleźć duże złoże pajęczyki, jak ja sam znalazłem. I trafiło mi się na samym punkcie respawnu. Jeśli chcecie wiedzieć, to ten koleś to nasz pomocnik w pie-, na samym początku. Potem jak zbudujecie dom i zrobicie odpowiedni pokój, to on do was wpadnie. I będzie tam siedział. Jak się na niego kliknie, to można sprawdzić. No i można jeszcze dla niego zrobić hotel N P C. No. Ale mam świetny hotel N P C na innym świecie. Ale teraz nie będzie o tym. Zagra- teraz szukamy. Zauważ... Tak, wiem, jest tutaj garnek. Mam mały fail. Trochę kasy. Weźmiemy też grzyby. A teraz potrzeba naj-, najproduktywniej wykorzystać, yy, dzień. Przepraszam, Juniorku, że powtarzam twoje zasady, ale one są świetne. Jak już wytniemy drewno, będziemy musieli jeszcze jedną rzecz załatwić. Znaleźć dobre miejsce na budowanie domu. Zaraz, tam jest żelazo. Żelazo jest bardzo ważne. I przepraszam, że łamię pewną zasadę, że w dzień się robi dre-, zdobywa drewno, a w nocy się kopie. Ale jak trzeba, ale zapomnisz... Oh my god, jakie duże złoże. Ui, super. Możemy zaczynać. No, jedź. Tylko najpierw skarbów trzeba poszukać. Hmm, coś tu jeszcze jest. Uuu, jakiś eliksir. Później go sprawdzimy. A ruszamy dalej. Szukając dobrego miejsca i drzew. Dobrze, zrobię teraz cięcie.
Siema, już jestem po, dłu- po krótkiej przerwie. Mamy mały problem ze slime'ami, ale sobie z tym poradzę. Zaraz zaczniemy budować dom. Yy, mam tutaj źródełko, duże źródełko wody i się przyda, ponieważ będę do, z niego robił dobry eliksir. I fosę. Na pierwszą noc to musi mieć być mniej więcej taki. Przepraszam za mój mały fail, fail. Zaraz zaczniemy resztę. I tak. Teraz y, Escape P się włącza workbencha. Włącza się crafting i jak się używa workbencha, to jest więcej możliwości. Teraz zrobimy rzeczy na łóżka. Zrobimy też drzwi. Ścian, ścian trochę. Potem je przykleimy. Tyle chyba powinno wystarczyć. Kurczę. Później to jakoś usunę. A teraz zajmę się robieniem mojego domu. Dobrze, teraz włożymy drzwi. Zajmiemy się pochodniami. Pewnie się zapytacie, skąd wziąłem żel. Yy, tutaj miałem kilka slime'ów, musiałem trochę z nimi powalczyć. Mhm, i co teraz tu zrobić? A tak, łóżko postawić. Zrobić punkt respawnu. Jest punkt respawnu. Udało się. I tak pokazuję wam, jak przeżyć